Jeśli jest okazja, to, to staramy się wygrywać trzy zero i, i, i nie przedłużać spotkań. No teraz mamy bardzo trudny grafik, wiele spotkań jakby z dość krótką przerwą, więc, więc te siły na pewno nam będą potrzebne i, i cieszymy się, że wygrywamy trzy zero.
Byliśmy gotowi na to spotkanie, że przeciwnik się postawi. Udało nam się zrealizować nasz plan.
Koncentrujemy się przede wszystkim, żeby grać dobrze. Oczywiście teraz zespoły, które będą tutaj przyjeżdżać, zdajemy sobie sprawę, że, że będą ryzykować, będą mocno, mocno zagrywać, ryzykować w ataku, ale na razie sobie z tym świetnie radzimy, więc, więc nic, tylko kontynuować tą dobrą serię.
Jesteśmy w dobrej kondycji. Przed nami trudny miesiąc, bo mamy chyba sześć spotkań do rozegrania. Mamy długą podróż do Rosji, no ale robimy to, co kochamy i nie czujemy zmęczenia.